Pochwalony Jezus Chrystus, serdecznie Was witam. Dzisiaj mamy wspomnienie świętego Stanisława Kostki, patrona młodzieży. Z tym świętym młodym jezuitą, Duchu Święty, prosimy Cię, ogarnij nasze serce. Czyń nas młodymi, młodymi w duchu, pełnymi zapału. Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj Ewangelia mówi o szukaniu i znajdowaniu Pana Jezusa. Dwunastoletni Jezus w świątyni. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni. Szukanie Pana Jezusa. Szukanie i znajdowanie Go jako nasza codzienność. Ponieważ święty Stasiu Kostka był jezuitą, to dzisiaj chcę wrócić do duchowości świętego Ignacego z Loyoli i jak on nazywa to szukanie Pana Jezusa. On mówi, że to jest pobożność. Szukać i znajdować Boga we wszystkim to jest pobożność. Szukać i znajdować Boga dookoła siebie, przy sobie, to jest pobożność. Mamy różne definicje pobożności, natomiast w autobiografii na sam koniec święty Ignacy pisze, że wzrastał w pobożności. I to wzrastanie w pobożności, doskonalał się w pobożności. Rozumiał to jako, że bez trudu w każdej sytuacji i w każdej chwili odnajdywał działanie Boże. Odnajdywał, że tu jest Jezus, że On jest obok. Dążmy do tego, tak jak święta rodzina. Czasem nam to zajmie trzy dni, czasem chwilę. Im krócej, tym bardziej jesteśmy w pobożności wydoskonaleni. Czyli nasze życie polega na tym, żeby być przy Bogu, żeby doświadczać, jak On w nas mieszka. Nawet kiedy to doświadczenie nie jest doświadczeniem takim, że ja Go czuję, ale świadomość, że On jest we mnie, przemieniająca, że On jest w wydarzeniach, że pracuje dla mnie, że Bóg jest Bogiem pracującym, że On stwarza wszystko, że to jest dla mnie, że słowa, które słyszę od bliskich, od też innych osób, że to jest działanie Boże, Bóg, który się troszczy. Wszechobecność Boga, pracowitość Boga dla mnie, to jak On wszystko pięknie stworzył, chociaż człowiek to psuje, ale doświadczenie, żeby szukać i znajdować Boga we wszystkim. Zachęcam do takiej pobożności, zachęcam, żebyśmy dzisiaj się nad tym trochę zastanowili. W naszej szkole w Łodzi, szkole prowadzonej przez Mocnych w Duchu, to też jest hasło i motto szkoły: szukać i znajdować Boga we wszystkim za świętym Ignacym z Loyoli.
Bądźmy z tym, niech to nas jakoś rozwija i karmi, a dzisiaj modlimy się szczególnie za młodych. Błogosławię każdemu z Was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Stasiu Kostko, zachęcam Cię i proszę za wszystkimi młodymi w naszych wspólnotach, w grupach, tam się, gdzie, tam gdzie się opiekujemy też powierzam Ci tych młodych, którymi mocni w duchu się zajmują, w domu dziecka, w świetlicy środowiskowej czy w szkole, tymi wszystkimi, których nam dałeś, też z trudnych rodzin, połamanych, którzy są zaniedbani mocno i dzięki pracy, którą wykonujemy, możemy im dawać nadzieję. Otoczcie modlitwą dzisiaj swoich, swoje dzieciaki, swoich młodych też, których macie.